Tym razem znajduję się na wystawie przeŻYCIE. Opowiem Wam trochę o zwierzętach, które tutaj możemy na tej wystawie spotkać, a także o naszym stawie, w którym można połowić ryby. Właśnie próbuję złowić rybę na wędkę. Ciekawe, czy coś mi się uda złapać. A czekając, aż ryba chwyci, opowiem Wam trochę o historii wędkarstwa. Nie wiem, czy wiecie, ale ludzie łowili ryby już w epoce kamiennej. Znaleziono ślady różnych harpunów, więcierzy, czyli urządzeń, narzędzi, które służyły do chwytania i takiego przyszpilenia ryby. Później zaczęto też tworzyć wędki i wyplatać pierwsze sieci. W starożytności wędkarstwo było już znane jako forma rozrywki dla elity. O wędkarstwie i różnych technikach łowienia ryb wspominał w swoim poemacie słynny poeta Owidiusz. Podobnie w średniowieczu łowiono ryby nie tylko, aby zaspokoić głód, ale też właśnie były formą rozrywki. Szczególny rozwój wędkarstwa nastąpił w okresie rewolucji przemysłowej. Ludzie zaczęli mieszkać w miastach, przemieszczali się ze wsi właśnie do miast, pracowali w fabrykach, a wędkarstwo stało się taką odskocznią i takim powrotem do czasów łowiecko-zbierackich. Wtedy też pod koniec dziewiętnastego wieku ludzie zaczęli się organizować, powstały pierwsze organizacje zrzeszające wędkarzy. Dziś wędkarstwo jest popularnym sportem, ale też formą spędzania wolnego czasu. Ciekawe, czy coś mi się udało złapać. O, chyba mam branie. Jest ryba. Czy widzieliście kiedyś na łące podobne kopce? To są kopce kreta. E, takie kretowiny są bardzo kretom potrzebne. E, są to bowiem kominy wentylacyjne dla całego podziemnego e, królestwa kretów. E, krety drążą pod ziemią korytarze, ale potrzebny jest stały dopływ świeżego powietrza właśnie do tych korytarzy i tą funkcję wentylacyjną spełniają takie kopce. Zazwyczaj pod największym kopcem znajduje się komora lęgowa. Tam przychodzą na świat małe krety. Krety, ponieważ żyją pod ziemią, mają bardzo słaby wzrok, ale dobry słuch i dotyk. Potrafią wyczuć najmniejsze drgania i udać się w stronę właśnie takich zaburzeń, takich drgań, szukając swojej ofiary, a żywią się drobnymi organizmami, ślimakami, dżdżownicami, także małymi myszami. Także mm, szukają sobie tego pożywienia. Oczywiście kopce kretów nie są zbyt pożądane przez ogrodników, ale gdy wy zobaczycie taki kopiec, nie depczcie go, nie niszczcie, tak żeby nie przysparzać dodatkowej pracy kretom i żeby krety mogły mieć przewietrzone swoje korytarze. Ciekawe, czy w tym kopcu uda nam się zobaczyć jakiegoś kreta. Chodźcie, zobaczymy. W dziuplach drzew mieszkają wiewiórki, ale nie tylko tam znajdują swoje miejsce schronienia. Nie wiem, czy wiecie, że wiewiórki budują też gniazda w gałęziach drzew. Jeśli zobaczycie wśród gałęzi drzew taką kulę uplecioną z ulistnionych gałązek, to właśnie będzie gniazdo wiewiórek. Tam wiewiórki właśnie przebywają i szukają schronienia. Zimą bardzo często właśnie przebywają w takich dziuplach i tam śpią w bardzo mroźne dni, ale nie zasypiają w taki tradycyjny sen zimowy. Przebudzają się, wyjadają sobie zapasy, które w takiej dziupli zgromadziły. Udają się też na krótkie spacery, bowiem część zapasów zakupują w pobliżu, w lesie. Często o takich zapasach zapominają, stąd przyczyniają się do rozsiewania różnych gatunków roślin, różnych gatunków drzew. Czasami warto być zapominalskim. Sprawdzimy, co porabia nasza wiewiórka.